Siemano mordy, jesteśmy sobie w Grow Castle, dawno nie było odcinka, w tym miesiącu dodałem tylko dwa odcinki, więc dosyć średnio to idzie. No i co, dzisiaj będziemy, to jest taki jakby połowa tego poprzedniego odcinka, taki dodatek do poprzedniego, w którym robiłem nowy deck pod falę. No i jak pamiętacie, ten nowy deck pod falę tak średnio nam wychodził, w sensie on wyglądał mniej więcej tak, ja tutaj wiecie, testowałem sobie niektóre rzeczy mniej więcej w tle, więc możliwe, że on nie dokładnie tak wyglądał. I teraz tak, jeżeli chodzi o Gianty, no to chyba powinniśmy przerzucić na te Gianty, z tego co pamiętam. Kurczę, wiecie co, tak naprawdę to dostałem poradniki, co tutaj powinienem zmienić i tam kilka rzeczy było do zmiany. No i oczywiście przeczytałem to, co trzeba zmienić, tylko że yy, przeczytałem to rano o godzinie szóstej, jest godzina szesnasta, czyli dziesięć godzin temu. Tylko sprawdziłem, czy jeżeli tutaj kilka rzeczy zmienię w tym deku, to będę przechodzić dalej falę. No jak się okazało, to przechodzę, sorry, musiałem się odwrócić, sprawdzić, czy drzwi mam do pokoju zamknięte, no i nie mam ich zamkniętych, więc jak ktoś wbije do mnie do chaty, to będzie de- delikatna lipa, co nie? Yy, ogólnie powiedział mi, żebym tutaj kilka rzeczy pozmieniał, ale nie będziemy się na tym skupiali, że trzeba zmienić kilka rzeczy. Ogólnie to ten deck wyglądał tak, tutaj yy, Stone Gianta mieliśmy wrzucić, z tego co pamiętam. No i ten deck sobie nie radził, ale w momencie, kiedy dorzucimy sobie tutaj łuczników z tyłu, yy, tutaj tą wieżę sobie zamienimy na robala, którego mamy mocno podlepszonego. Ogólnie jak się okazało, to ten łucznik, którego mamy podlepszonego na maksymalne leczenie, to powinniśmy mieć podlepszonego nie pod to podlepszenie, ale dzięki temu, że mamy robala, który nam manę respi, a to nie jest ten robal w ogóle, take off, tego robala powinniśmy mieć, że ta mana i tak nam za niedługo będzie potrzebna. Ej, w ogóle on bije trzydzieści cztery kafle, a ten, ten u góry ile bije? Tylko trzy tysiące, dobra. To po pierwsze zarzucamy sobie robala, który nam manę respi, po drugie tych łuczników, po trzecie tutaj wież nie mieliśmy, które też powinniśmy jednak założyć. I teraz jak to sprawdzałem, no to ciśnie to mega dobrze. To nie jest deck pod farmienie pieniędzy, tylko pod jakby robienie wave'ów coraz dalej. Więc tutaj mamy pięć godzin w ogóle autowalki, więc sobie to zaczniemy. No i dla porównania teraz puścimy sobie jedną rundę z tym deckiem poprzednim, a w porównaniu do tego, co miałem wcześniej, z moim deckiem, który samemu wymyślałem, nie był jakoś mega przekminiony i w ogóle, ale jednak wydaje mi się, że ten jest o wiele lepszy, ponieważ jeżeli spojrzymy sobie na moje życie na tym deku, to ono praktycznie nie spada, co nie? Utrzymuje się mniej więcej na tym górnym poziomie i nic się tutaj nie dzieje. Oprócz tego mamy jeszcze to ziomka, który yy, naprawia. No i patrzcie, mamy full H P, co nie? Praktycznie nic nie straciliśmy. A w momencie, kiedy zaczniemy sobie walkę, czekajcie, czekajcie. Dobra, tutaj wygrana, tutaj trzeba dać anuluj, przerzucamy sobie na deck, na którym wcześniej walczyłem. Tutaj jeszcze coś podlepszymy, bo mamy pięć milionów pieniędzy, z trzy miliony sobie myślę wydamy na tamten deck. Patrzcie na to, jeżeli sobie tutaj dajemy walkę, tutaj autowalka, start, No i czekajcie, czekajcie, zobaczymy, jaka będzie różnica w ogóle, bo w sumie tego deku na takim jakby najszybszym kastowaniu umiejętności nie sprawdzałem. Yy, no a w sumie tutaj też nie tracimy życia. Wydawało mi się, że tutaj będzie szło tragicznie, ponieważ jeżeli sam puszczałem tą, tę falę bez używania umiejętności, to traciłem mega dużo życia, tak że praktycznie się nic zrobić nie dało i nie mogłem po prostu przejść następnej fali, ale w momencie, kiedy używają się te umiejętności automatycznie, to widzę, że tutaj też bez problemu to leci. Więc kurczę, w sumie to bez, bez różnicy, tylko wydaje mi się, że tamten deck ma taką przewagę, że tam jednak jest duża regeneracja naszego życia, przez co o wiele dalej się na tamten zajdzie. Więc wrócimy sobie na niego oczywiście, ten będzie bardziej pod ekspienie pieniędzy, jeszcze sobie tutaj niektóre rzeczy pozmieniamy. Dostałem też deck właśnie pod farmienie pieniędzy, więc jeżeli chcielibyście zobaczyć taki deck, to napiszcie w komentarzu, stawcie łapkę w górę, to też go pokażemy w następnym odcinku. Dostałem też deck od innej osoby, żebym sprawdził, jak działa, tylko że tych decków robi się masakrycznie dużo, a ja nie nadążam z farmieniem pieniędzy później, no i przez to są delikatne problemy. I ważna rzecz, w ogóle czego nigdy nie róbcie w tej grze. Jeżeli wejdziecie sobie tutaj na walkę, dacie auto i tutaj macie ten przycisk i dzięki temu nie zarabiacie pieniędzy, ale wave, wave'y wam lecą. Nigdy tego nie klikajcie. Ja zostawiłem chyba tego kompa na dwa dni, żeby na tym leciał. Pieniędzy nic nie zarobiłem, a wave'y przeskipowałem chyba z pięć tysięcy albo coś takiego. I teraz później miałem problemy, żeby przejść dalej jakikolwiek poziom. Przez co przez ostatni czas te pięć milionów pieniędzy wbijałem, klikając replay i po prostu puszczając grę. <laughs> Więc no powiem tak, nie za ciekawie. Tym bardziej, że ciągle tyle samo tych pieniędzy wbijaliśmy, a nie progresowaliśmy co poziom, że tych pieniędzy jest więcej. Dobra, mamy w ogóle pół miliona, pół miliarda punktów expa i chyba sobie zainwestujemy w to w hajsik. To dało nam około tam siedem golda na potworka. Tylko jeżeli my robimy tych wave'ów bardzo dużo, no to efekt skali się zwiększa mega i dlatego wydaje mi się, że to i tak powinniśmy sobie to podlepszyć. I te siedem potworków przez powiedzmy dzień grania, w sensie siedem monet za jednego potworka przez dzień grania to tworzy się jakaś kosmiczna liczba, dlatego na spokojnie musimy sobie tamto podlepszać, no i iść w to raczej jak najdalej do przodu. Tak jak już mówiłem, serię skończymy, kiedy pokonamy tego ostatniego smoka. Jak na razie no mamy problem w ogóle, żeby tego pokonać, więc no nie idzie nam najlepiej. A w ogóle jestem ciekaw, jak ten deck sobie właśnie pokaże, poradzi na tamtego smoka, chociaż nie, nie jestem ciekaw, bo jeżeli odpalimy tego smoka, to on nas ściąga praktycznie na kilka hitów, więc to nie, nie ma jakby zależności, co to za deck będzie. Ogólnie też łuczników podobno nie powinienem już podlepszać, powinienem iść tylko w zamek, więc chyba się posłucham i nie będę podlepszać tych łuczników. Yy, dobra, i wejdziemy sobie jeszcze raz na ten deck. Na ten deck tutaj. Yy, to nie jest ten deck, halo, halo. Dobra, to jest ten deck, który jest pod progresowanie poziomów. No i na tym decku chcielibyśmy sobie podlepszyć tego Edwarda, czyli bohatera.
Na jakiś taki poziom. Bije pięćdziesiąt sześć koła obrażeń jednym hitem. A przed tym jak podlepszaliśmy, nie mam pojęcia ile bił, a mam wrażenie, że no upgrade dosyć niezły wleciał. Miałem tak szczerze nie podlepszać za dużo hajs tutaj. Tutaj w ogóle patrzcie, jeżeli podlepszamy o sto poziomów, mamy trzysta siedemdziesiąt dziewięć, yy, czyli prawie o dwieście nam poleciało w górę. I to dzięki temu, że mamy chyba to podlepszenie, które daje nam double damage prawdopodobnie, co nie? W sensie podwójne strzały, coś takiego. Okej, tutaj jest plus jeden hour arrow. Okej, tylko nie wiem, czy to jest aby na pewno do tej postaci. W sensie, czy to jest na pewno do łucznika. Yy, bo tutaj jest napisane... A, że skill only, okej. Ale ten łucznik, jak na niego spojrzymy, to też strzela podwójnymi strzałami. Nie wiem, skąd to się za bardzo wzię-, wzięło. O, okej, plus jeden arrow. Okej, dobra, to zwiększa nam o jedną strzałę na łucznikach. Czyli jakbym to dobrze rozumiał, to dzięki temu dostajemy tak jakby podwójny damage, jeżeli jedna strzała jest więcej. Yy, a i mogę to zrefundować, co nie? Tak, zrefundujmy to. I sprawdźmy, czy rzeczywiście to tak działa, że wcześniej to się nam zwiększało dwa. Aha, i tak się nam zwiększa dwa. Dobra, czyli głupoty gadam jednak wyszło. Myślałem, że to zwiększy nam damage podwójnie dzięki drugiej strzale. No ale no nic, życie. Dobra, ja mogę jeszcze wydać trzysta tysięcy na ten deck, więcej bym nie chciał. O, to sobie wydamy na tego ziomka od włóczni. Wiem, że muszę tutaj, wiecie, przedmioty dobrze by było jakieś dodać. Okej, pięćsetny poziom, cztery koła bije, tylko że ich jest kilku, więc te obrażenia są tak naprawdę większe. Z ważnych rzeczy możemy wziąć item rangi E, które daje nam attack speedy, cool, cold damage i knockback. Nic chyba tutaj w tym deku nie bije od lodu, więc superancko, tak szczerze. Totalnie jest nam to do niczego niepotrzebne. <laughs> No to nieźle. Dobra, wiecie co? Wrócimy sobie tutaj. W związku z tym, że trzymałem tę grę długo na awku, to prawdopodobnie też będę miał dużo kryształów, dwadzieścia siedem y, S-stone'ów, które pozwolą na skraftowanie dwóch legendarnych przedmiotów prawdopodobnie. Jeden legendarny. Ok, i to jest mana cost, damage i lightning damage. I kolejny item to jest cooldown minus dwie sekundy. Cold damage i light damage. Ej, cooldown minus dwie sekundy, przecież to może być mega O P. Chyba, tak by mi się wydawało. Czekajcie, na, mógłbym na niego zarzucić ten itemek? Cooldown minus dwie... A dobra, to nie jest on. Na tego hopa. On ma ogólnie... Aha, dobra, tutaj mam jakieś przedmioty z cooldownem, co nie? Ale zdejmijmy sobie ten przedmiot, to jest szesnaście przecinek dziewięć. Yy, ile ten przedmiot tam dodawał? Dobra, mniejsza, nie interesuje nas to, ile dodawał. Jest szesnaście przecinek dziewięć, czyli chyba o dziewięć setnych, dziewięć dziesiątych w sensie procenta nam zwiększał. Czy jeżeli zarzucimy sobie, dobra, nie zarzucimy sobie tego przedmiotu, bo tamto to jest totalnie co innego, brawo ja. Trochę zwana mam, szczerze mówiąc. Myślałem, że się uda na spokojnie, tutaj są attack speedy jakieś, których też nie chcemy. Kolonii, full skill. Nie wiem, co to, co, co to daje.
Cooldown speed, czyli szybciej prawdopodobnie dostajemy złoto z kolonii. Yy, jeszcze mi pisaliście, żebym farmił szybciej złoto, no to żebym sobie przedmioty pod złoto dawał. Tylko że ja nie mam za dużo tych przedmiotów pod złoto, więc też ciężko je tutaj zarzucić. Wiem, że tutaj mam jakieś szesnaście golda, osiemnaście, znaczy jedenaście, osiemnaście, a i na tyle to by było z tym goldem. Więc no musiałbym sobie pofarmić smoka, ale nie mogę się doczekać, aż będę mógł pokonać tego smoka, żeby go sobie po prostu pofarmić, a nie to jest słabsze. No ale no nic, życie, co zrobisz, jak nic nie zrobisz. Dobra, chcemy sobie coś jeszcze podlepszyć. W sumie to ja będę farmić chyba dosyć sporo tutaj, więc myślę, że na spokojnie, w sensie no, odpalę tę grę na pięć godzin, więc pewnie dużo pieniędzy nam się nafarmi. Żeby to szybko szło, mógłbym podlepszyć tutaj część tych postaci. Okej, dobra, tutaj jest różdżka. Czy mam jeszcze jakąś różdżkę może na cooldown, czy tak nie za bardzo? Fajnie by było tutaj coś zarzucić. Okej, cooldown minus jeden przecinek siedem. Nie wiem, czy to jest dużo, jakbym, no w sumie nie mam pojęcia. Nie, ale to, to chyba jakby były, było coś więcej na cooldown, to by było obok siebie, więc no niedobrze. Okej, ale są jakieś pierścienie. Pierścienie muszą być na cooldown, no bo po co inne by były. Okej, tutaj jest, są jakieś cold damage, no nie widzę niczego na cooldown. Dobra, nie będę chyba tego przeglądać, bo to nie ma sensu na odcinku. Podlepszę sobie po prostu jakieś inne rzeczy za dwa miliony pozostałe, nie wiem, tego orła na przykład, chociaż kurczę. W ogóle co tu się dzieje? Yy, Okej. Castle defense plus pięć procent. Nie rozumiem, o co z tym chodzi za bardzo. Czy dostajemy pięć procent? Bo tutaj wiecie, jakby to jest napisane w, mie- w miejscu kosztów. Yy, co nie, że tutaj na przykład osiemnaście sekund i sześćset czterdzieści many, a tutaj mamy, że pięć procent many i pięć procent życia i się zastanawiam, czy to o to chodzi, ale nie, nie jestem pewien, czy to jakby nam życie by zabierało. Trochę dziwne by było. Yy, tutaj w ogóle, żebyśmy snajpera, dostałem komentarz, wrzucili zamiast kogoś, tylko nie pamiętam zamiast kogo. Yy, tylko że snajper to kto to był, tak szczerze? Okej, to jest Dark. Okej, mogło mi się pomylić i wcale tutaj nie ma kogoś takiego jak snajper. Okej, to jest snajper. Yy, I żebyśmy tam poszli pod podlepszenie, które daje nam balisty. O, to też nam życie kosztuje. Aha, czyli jednak chyba to jest normalne, że skille życie kosztują. Ale no, póki co sobie tak radzimy, więc wydaje mi się, że nie będę zmieniać tego deku. I takie zmiany, które są, zostawię. Tutaj jakieś przedmioty tylko dołożę, bo to jednak by wypadało dorzucić, żeby tak za biednie to nie wyglądało. No i tak jak już mówiłem, to jest taki odcinek i pół, trwa dziesięć minut, więc w sumie to już podchodzi pod nowy odcinek, miał trwać pięć, ale się rozgadałem yy, o głupotach. Więc widzimy się w następnym odcinku, postaram się dla was nagrywać więcej odcinków z Grow Castle. Oprócz tego na tym kanale zacznę wlatywać inne gry, yy, tak jak mi pisaliście, jakiś Kingdom Rush prawdopodobnie będzie grane, seria z Terrarii, no i wydaje mi się, że jeszcze coś ciekawego może się znajdzie. Może Don't Starve Together, zobaczymy, co według mnie będzie pasowało na ten kanał. Dzięki za oglądanie, komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie. No i widzimy się w następnym odcinku. Siemano!